Siema, z tej strony Fikusek. I ze mną dzisiaj jest Gabryś.
Siema.
I gramy sobie w Destiny. I to jest zajebiste wprowadzenie.
No.
W ogóle wczoraj nie nagrałem odcinka.
Króciutko.
No.
Króciutko na temat.
Nie, bo w mojej głowie było to, że sobie gadam coś tam jeszcze. Ale nie chce mi się gadać.
Dobra, zaczekaj. No, jesteśmy w ogóle w lokacji Splątany Brzeg.
Dokładnie tak.
Czyli w takiej...
Ja tu pierwszy raz jestem w ogóle, nie?
Ty, czekaj, gdzieśmy w ogóle weszli?
Nie wiem. To ty prowadziłeś chyba.
No właśnie widzę. Weszliśmy do jakiejś sali, no nie?
Mhm. Ja w ogóle dzisiaj, w sensie wczoraj, jak oni to zobaczą, to nic nie wstawiłem. Bo jakoś nie mam pomysłów na filmy, nie? Pomysły poszły się jebać.
Hmm. To samo z nami, tylko że z nami ma pomysły, tylko nie ma sprzętu.
No. Ale w sensie ja też nie chcę samych gameplayów dawać. Ja też chcę jakieś inne rzeczy.
No właśnie.
A z nami napierdala gameplaya.
Ty, powiem ci, chyba nas źle poprowadziłem, bo tu weszliśmy w ogóle do jakiejś, nie wiem, sali głupiej.
No.
Nie wiem, kompletnie nie mam pojęcia, gdzieśmy poszli. Ja 100% byłem pewien, ja tu bez przerwy na ciebie czekałem.
No.
Myślałem, że tu jest ten, że tu jest sektor, a...
<laughs> No właśnie wiem, nie? Ja myślałem, że chcesz z takiego widoczku zacząć odcinek, bo tam mówiłem, że będę nagrywał.
Dobra, czekaj, może to tutaj mamy wejść na dół.
No.
Bo w sumie te sektory bardziej lubią być nisko. O kurde, przez przypadek rzuciłem granat.
Więc są tak fioletowy.
No bo ja mam takie umiejętności, wiesz?
O łupy.
No.
Dobra, bym opowiedział o tej grze, ale chyba każdy wie, co to jest za gra. Choć dalej nie wiem, kto stworzył tą grę, nie?
O nie, przez przypadek jakiś patrol.
Kurwa, no.
Sorry.
Ja w ogóle napiszę w komentarzach widzowie, jak jeszcze dotrwaliście do tego momentu. <laughs> Pierwsza minuta filmu każdy by spierdolił. No ale nie wiem.
<laughs> Ale tak bywa niestety.
No. Żeby napisali, jaką grę by chcieli. Bo ja nie mam pojęcia. O, wiem, co zrobię na moim kanale.
Tomb Raider.
O Tomb Raider. Ta, jak zdobyć wszystkie osiągnięcia w Tomb Raider.
Ej, Fabi, chodź tu.
Gdzie? Dobra.
Ej, patrz, jest ten glif, no nie?
Właśnie.
Czyli jesteśmy gdzieś w miarę blisko.
<clears throat> Tam, tutaj?
Tu weź szukaj jakiejś dziury, żeby móc wejść.
Nie, tutaj nic. Myślałem.
Ej, to jest tu?
Właśnie. O, bez kitu to jest to. Kurwa.
Odwróć wróbla. To fajne wróbel. Ratujemy zwierzęta, dawaj.
Ja mam w ogóle pytanko, nie? Grałeś dzisiaj w sobotę?
Dzisiaj?
No.
Nie no, to jest moja pierwsza gra dzisiaj.
A dobra.
Nie, ja dopiero wieczorem gram zazwyczaj.
Nie, bo myślałem, że palniemy te 10. levela, w sensie ty z Kubusiem.
A weź, kurde. <laughs> Nie mam tego 10. levela jeszcze. Ja mam 6 dopiero.
W sumie kiedyś...
Ale za niedługo mogę się zareklamować?
No możesz od razu. No właśnie, bo nie powiedziałem, że wbicie do niego na kanał.
Nie, to nie jest reklama taka... Nie komentuj.
Odrodzić cię?
Nie, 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 bo to jest... Jestem w Ty! Ty tam mogłeś zejść, ja myślałem, że jestem w przepaści. Nie, po prostu za niedługo u mnie na kanale będzie odcinek z openingu skrzynek.
Sabotają?
Mhm.
No to wiecie co robić.
Tak. Kubusiowi wypadła kosa, ja nie mogę być gorszy.
Ale dostajesz skina do kosy.
Ja dostałem skina, ale i tak nie mogę z niego korzystać, bo nie mam kosy, no nie?
Ta, ale po 8. dniu tego wchodzenia na tę grę, to dostaniesz karambita za darmo.
Tak, karambita, zajebiście, no nie?
No. Później tam jakieś rękawiczki.
Karambity są... Te chłopy w ogóle, co tutaj, kurde, jak coś niewidzialni. Jeszcze plecy nam wandal robi.
Ty no kurde, właśnie. To ja jutro w sumie sabotaja nagrywam.
Możemy jutro nagrać w sumie razem.
Albo nawet dzisiaj. Bo w sensie...
Ej, czekaj, to jest dalej sektor? Za ładnie to wygląda jak na sektor jakiś ukryty. To jest boss? Tak, to jest boss.
O. Nie, bo ja chcę pokazać widzom, jak zrobić za darmo sobie rękawiczki.
Oko.
Co mnie...
Fajnie.
Widzę, nie tylko ja. Kurde, ten bombiarz z nas zjebnął ja?
No to jest ten, to jest eksplodujący trzpień właśnie.
Kurde, go nie widziałem, bo ty do tego bossa waliłem.
Weź, ja też.
Od tylcu nas zaszedł.
No znowu leci gnój.
O, oni takie głosy mają, dobra. Wiesz, już teraz wiem.
No one mają takie głosy jak skarab w Rocket League.
<laughs> Tata, twoja kosiara jest zajebista. Ty, ale zajebiście ta gra wygląda.
Tak.
Jak mi się podoba ten rejon.
No nie? Ładna jest. Patrz, to jest moja R-ka, no nie?
Ja lubię...
Ja się usuperumiałem i patrz, jak chłopa niszczymy w sekundę.
O, no, nice, nice.
I spadłem w przepaść.
O, to akurat nie nice wtedy. A kiedy ty wstawiasz w sumie odcinek ten twój? W sumie.
<laughs> Nie wiem, on będzie pewnie krótki, no nie? To będzie coś w stylu...
Czy ja się zabiłem? Nie, to nie ty.
To będzie coś w stylu siema, otwieram skrzynki i dobra, nara, otworzyłem skrzynki.
<laughs>
W ogóle widzę tą skrytkę, no nie, co mam otworzyć, tutaj jest.
Za level dostajesz dużo skrzynek. Więc jak będziesz grał częściej, no to dostaniesz dużo skrzynek.
No ja dostałem jakieś fajne rzeczy, więc...
Ej, nie doskoczę. A nie, dobra, jednak.
Dobra, Jezu, ja już patrzyłem w dół, a ty byłeś na górze.
O, dostałem jakąś kamizelkę.
Właściwie też. Jakąś fioletową?
Nie, niebieską, dla biednych. Ale idę ją założyć od razu. Na pewno jest lepsza.
Dobra, dobra. No u mnie to raczej średnio będzie lepsze, będzie takie samo pewnie. Bo ja już mam wymaksowany level, kurczę.
Co to jest? Nie. Chwila. Ej, bo u mnie jest tak ciemno na ekranie, że ja nawet nie widzę, co tu się dzieje, nie?
Dobra. Wyjdź, chodźmy tutaj. Może tu jest jakieś wyjście specjalne. Czek.
Jakieś gówno.
No, chyba weszliśmy dosłownie w to miejsce, co wchodziliśmy, no nie?
Nie wiem. Chyba ta w sumie, jo. Że teraz pod górkę idziemy.
Nie wiem. Kuźwa. E można?
Nie mi shift czasem nie działa.
Nie można wezwać. Oczywiście, że nie można E. W ogóle jestem ciekaw, czy mi się to zadanie zrobiło. Ej, ty miałem zadanie? A, dobra, zrobiło się. W ogóle dostałem jakieś fragmenty ducha użytkowe. Nie wiem, co to znaczy.
Nie wiem, co to znaczy też.
Ej, patrz, bo my w ogóle zaczęliśmy ten patrol, to w sumie go zróbmy. <laughs> Tylko gdzie on jest teraz, no nie? A dobra, tu. O kurde, jakiś kolega.
Mordekaiser.
Ej, no? On jak Aatrox moim zdaniem wygląda, ten rycerz cały. Z tym mieczem. W sumie.
Docki do skina do Aatroxa.
Kurde.
To jest zajebiste.
No, Diox zajebistego został skina.
A, bo ty widziałeś go. Przede mną wtedy.
No. Tak, byłem na głosowym, jeszcze pokazał. Na live.
A, bo ja się z nimi biję jakieś gównami. Ty się poszedłeś.
Nie no, ja też biję. W ogóle mamy ciekawą misję. Zbadaj brzeg. Brzmi ciekawie, no nie?
No, ja nie mam żadnej misji.
Nie no, pod tabem masz przecież. Kliknij raz tab i masz po lewej. Przynajmniej powinno być, no.
Aha, dobra, po lewej. Dobra, no.
Tam jest jeszcze jakieś wydarzenie specjalne, coś tam, ale to nie to.
Zbadaj brzeg.
Teoretycznie wydarzenie jakieś też możemy zrobić, no nie, ale...
A to są twoje misje, co nie?
Te wydarzenia nie, no te wydarzenia... Nie no, to co teraz będziemy robić, to są misje ogólnie.
W sensie to zbadaj brzeg.
A nie, to są ogólnie na misji.
A, dobra.
Boże, na mapie. To ty też możesz tą misję sobie wziąć na luzie, no nie? Tylko przez przypadek ją wziąłem, no nie?
Baba Jaga patrzy. Nie no, ten karabin jest sztosem. Nie będę z rewolwerem biegał. Znacznie lepszy. Nie.
Tutaj w jakieś, nie wiem, w coś wchodzimy. Kurde, no tutaj są wszędzie ci z plagi.
<clears throat> Ja mega lubię takie czarne przestrzenie, takie czarne, czerwone czy coś. Ale nie mam na to monitora bez kitu. Ten 12-letnie ścierwo jest tak czarno u mnie. Bo ja widzę prawie.
Ja patrzę na mapę, gdzie my w ogóle idziemy. My w ogóle zmierzamy cały czas w sam dół mapy. Aha, czekaj, kurde, nie wiedziałem, że to wybuchowe.
Ożyw gracza Koldi.
<laughs> Ja nigdy tak często nie umierałem w tej grze, jak teraz na tym odcinku.
<laughs> Przypał trochę. W sumie mogłeś też nagrywać.
Mhm.
Żebyś miał content.
Dobrze wiesz, jaki jest mój dysk.
A no. Jednak nie.
O, dobra, to coś mamy zeskanować.
Ty masz chujowy dysk, ja mam chujowego tego monitora.
No to dałem monitor.
Ty, dostałem fragment tego.
Znowu fragment ducha dostałem jakiś. Ty też?
Też, tak.
Co to jest?
Nie wiem. Ale brzmi dobrze.
Ty, a może to się temu NPC-towi oddaje?
O.
To jest jakaś waluta specjalna, nie wiem.
W ogóle za jakiś tam siódmy karnet, czy jakiś tam? Jaki ty, ja mam w ogóle karnet, weź zobacz, bo nie wiem, jak to się składa.
Szósty.
No to za siódmym karnet?
Jest jakiś engram, wiem właśnie.
No. I tam niby można...
Polecam ci, bo ja z niego dostałem właśnie ten. Ja z niego dostałem ten pistolet maszynowy swojego strzału.
A, tam są bronie. Myślałem, że skina <laughs> jakiegoś jebne. Będę ze skinem biegał. Bo lubię skiny.
Nie, no w engramach są te. Ty, wracamy na orbitę, co ty na to? Bo chciałem jeszcze, żebyś pokazał jeszcze jedną mapę na odcinku, no nie?
A tutaj tylko chcieliśmy to ja. Dobra.
Na której ja rzadko bywałem w sumie.
Wykonaj zlecenia.
W ogóle patrz, jak to miejsce stąd wygląda, no nie?
Ukończono opis. No.
Przeładne jest to miejsce.
Kitu.
A ja lecę w ogóle teraz na Księżyc lecimy.
Podoba mi się.
<laughs> Będziemy kolejnymi ludźmi na Księżycu.
To what? Kurde.
No ładne jest to miejsce, powiem ci, taki. Wygląda jak taka pustka typowa. Jak ta, co w LoLu jest pustka, no nie? Bo tam też jest taki fioletowy kolor.
Jak te skiny. Dark coś tam. Nie pamiętam.
Dark Star.
O, no. Chciałem coś powiedzieć. O, przypomniało mi się. Ja w ogóle ogłupiłem w tej grze. Graliśmy tam przez te 3 dni w tą grę, czy coś. A już teraz nie wiem, co ja mam robić w tej grze.
No.
Niby mam jakieś misje, ale nie wiem, czy je mam odpalać, czy nie.
Nie no, możesz odpalać.
W sensie nie teraz, ale tak jakbym solo grał.
No.
To nie wiem, co mam robić.
Nie no, spoko są. Nie no, możesz odpalić później. Sobie. Jak najwięcej tego rób, no nie?
A.
Później będziesz, jak już ci się nie będzie chciało, jak już nie będziesz miał takich misji stricte normalnych, no jest ten księżyc cały, no to będziesz miał do robienia to, co ja mam, czyli tryhardowanie, więc ci się raczej nie będzie wtedy chciało grać.
No, ale z drugiej strony pół godziny jedną misję fabularną to też tak trochę średnio.
Zguba chmary w ogóle.
Siema. Kuba.
Księżyco...
Zaczynamy.
No, my nie możemy tych księżycowych zleceń z tego, co widzę, brać.
Teraz? A no.
No, no patrz.
Trzeba mieć jakąś twierdzę cieni.
No, ale to nie oznacza, że nic nie mamy do roboty tutaj.
A to kosztuje.
Bo ja na przykład, i ty pewnie też.
To odpal, panie kapitanie.
Mów, byle szybko i wracaj do poszukiwań.
Czekaj, kurde.
No ja po lewej stronie nic nie mam, żeby jakieś misje z księżyca.
Dobra, dobra. To znajdziemy sobie jakąś misję sami. <laughs> Tylko problem tkwi w tym, że to wszystko jest tak daleko.
Poleciałem na księżyc. Zobacz jak. Ja no, <laughs> głupie kurwa.
<laughs>
No ale małe to miasto. Są jakieś trzy struktury i tyle.
Ty czekaj, no kurde.
Nie, nie, nie powinniśmy rozmawiać.
Otaczają nas cienie.
Ale z kim?
Dobra. <laughs> Ej, no czekaj. Kurde, a co jak my tędy by lecieć niby?
Koldi umiera, bo na czacie napisane. Siema.
Księżyc. W sensie...
Tu w ogóle grawitacji nie ma. W sensie właśnie jakby jest. Nie, nie da się wyżej skakać.
Czekaj.
Wydaje.
Aha. Poczekaj, ciebie też tak wypchnie? U góry?
Nie wiem, jestem debilem. Gdzie ty jesteś?
Na dole. Dobra, weź E. Kliknij. <laughs> Napierdzieliliśmy się, kurde, z jakimiś skokami, a patrz.
Kurde, to jest w ogóle... <laughs> No to jest droga zwykła.
No.
Ja pierdolę.
Właśnie widać, że na tym księżycu mało co byłem.
No ja pierwszy raz. Ja w ogóle pierwszej lokację też byłem pierwszy raz chyba, nie?
Tamtą?
No.
Ty patrz, co robię! Kurde, jakieś zielone gobliny. Co nie ma nadziei, chłopie, co tam się drzesz? Jest nadzieja.
Dobra, lecę za tobą, nie chcę mi się z goblinami strzelać. Szkoda amo.
My właśnie jesteśmy blisko miejsca, do którego próbuję dotrzeć. Dobra.
Jakieś fiflaki wale.
To teraz...
O kurwa.
No właśnie...
Wypadek.
<laughs> Zawróć mam.
Ty, no. To jest.
Dobra, to weź... Pomóż mi. Nie wiem, tutaj też? Będą mi mówić zawróć? Na razie nie. No bo wiesz co, bo tutaj jest gdzieś jakaś... No wiesz co. <laughs> Ta skrytka cała.
Szukamy misji. I skrytek. I pola walki. Ty, co to klota? Ty, a, tylko że...
Jesteś tutaj ze mną na dole?
No jestem, ale...
W ogóle tu są jacyś przeciwnicy. Trzpienie.
Ja w ogóle nic nie widzę, nie? Na minimapie, żeby tu coś było. Jakieś misje, skrytki czy coś.
O, masz 7. level. Co widzę?
Damn. Jak to się odpala? Ty, co tu jest? Zielono się świeci. Eksplorujemy. Tu jakieś gówno jest. Jakieś pudło. Zbierz łup.
Ty patrz w ogóle, jeśli chcesz przestraszyć swoich widzów, to chodź tutaj i patrz, jak tutaj ciała wiszą takie w niebie jakby.
Chodź tu. Serio?
Patrz, musisz zeskołpować. Tylko z trochę dalszej odległości.
Ale gdzie?
Chodzi mi w tym zielonym, takie czarne jakby.
Aha. Aha.
Widzisz ty to?
No.
Tak jakby duchy.
Ja w ogóle tu jest ten łup. Nie wiem, czy sobie wziąć.
No właśnie ten, no nie?
A tylko, że chyba gówno dostałem.
W ogóle dzisiaj jest mecz Polska-Rosja, no nie? W piłce nożnej w sensie.
Ja ty będziesz streamował?
Mhm.
O.
<laughs> O 20 i coś. Tylko muszę latarkę.
To dzisiaj nie żużel, tylko ten.
No.
Noga.
Nie no, ja żużla nie streamuję, bo nikomu chyba się nie chce oglądać żużla. Ej, ty w ogóle wesz...
Nie wiem, czy kiedyś oglądam.
Jesteś tu?
Ta, biegnę.
O, chodź. Ej, patrz, w ogóle też tutaj jak będziesz szedł, to patrz, to też są te duchy takie jakby. Widzisz?
No, tak trochę bym... O, no są duchy, ale... Ja mam tak ciemno. Mam nadzieję, że... Nie no, na filmie tak chyba nie będzie aż.
Ej, powiedz mi, czy to nie jest ten sektor przypadkiem? Bo to tak się schodzi w dół niby.
Ta.
To może sektor jest.
Jak się odbiera te sezonowe jakby?
Jak przytrzymasz na mapę, idziesz i tam masz sezon 14 po prawej całkowicie u góry. No to to, co ty będziesz miał do odebrania, to jest Engram Eververse.
Jak to otworzyć?
<laughs> A to się nie powinno od razu móc otworzyć?
Nie wiem, dostałem N-grama. D-grama.
I serio nie możesz go na razie otworzyć? Ja go mogłem od razu, nie wiem.
Ja nawet nie wiem, gdzie on jest. Ale wiem, że go odblokowałem.
Aha. W sensie jego można na pewno na...
A dobra, tutaj jest. Engram, Lumber, gówno.
No.
Ale jak to się otwiera? I tu. Ty. Nie wiem. Dobra, jebie. Gramy.
<laughs> Dobra.
Na kiedy indziej będzie opening engramów. Bo mam dwa. Ale jeden jest chujowy chyba.
No dobra, to powinno być tu. No. Już widzę właśnie. Aha, ja do ducha strzelam, kurde.
Jaki... Ale ten duch jakieś gówno robi. Podeszłem do niego, to jakieś złudzenie miałem czy coś. Trochę mi się ekran dziwnie zmienił.
No? No, no, no. Momenty, oni są łatwi do pokonania. Jeden z łatwiejszych jednostek, myślę.
Ja w ogóle tu można na każdą planetę od razu lecieć. Także.
No właśnie kilka tych planet jest fabularnie zablokowanych, bo one coś tam zniknęły, no nie? Ale to z fabuły jest. I one będą co każdy jakby sezon teraz wracać po kolei.
O.
Chyba w takim sensie to jest zrobione, nie wiem. Na początku było bardzo dużo tych wszystkich planet, bo one były dosłownie wszystkie. Teraz jest ich trochę mniej, no bo fabularnie oni to tak tam zrobili.
Nie, bo ogólnie wiesz, na przykład w Warframe to nie możesz na każdą planetę tak od razu na pierwszym levelu.
Od razu, no.
A tutaj nie wiem, jak na razie jesteśmy prawie na każdej.
No myślę, że... O, uważaj.
<laughs> Jakie to dźwięki ma.
Ty, ale słyszę go jeszcze raz.
No bo był drugi, no. Ale już go zniszczyłem.
Nie wiem, tutaj coś się dzieje? Masz na łeb.
To, że jest coś takiego, to znaczy że właśnie, że musimy wszystkich po kolei dobić.
Kuźwa, też do ducha walę.
No. Tutaj są chłopy na końcu. Widziałem ich.
Ja nie wiem, jak ty jesteś szybszy ode mnie.
No pewnie przez buty, bo sobie mobilności ulepszyłem, no nie?
Chyba, że tak. Dobra, zmieczaj ich. Jestem wojownikiem. Pogrom Katariną. Ty, ale to jest wyjście.
No ja jeszcze...
Czy to nie jest wyjście? A to jest ten boss.
Nie, to będzie jakiś... No właśnie, koszmar, jakiś Kelnix. Oko.
Co tu za stopy?
<laughs>
O, dobra.
No, pewnie jego koledzy.
Dostarczenie przeciwników.
On jest w ogóle niewrażliwy, więc trzeba najpierw pewnie ten...
Tata, no, no.
Zniszczyć chłopów.
Dobra, założyłem już.
Koszmar. Czyli jego jakieś tam ziomeczki.
Ale w ogóle to jest... Tak jest zawsze w grach komputerowych. Niby nas jest dwóch, a rozpierdzielamy 50 tysięcy przeciwników naraz, nie? To jest hit.
No. Koszmar trzpień, no jego też warto chyba. No właśnie, bo oni go chronili.
O, już jest. Dobra, RK.
A.
Palona.
No to ja też. O kurde.
O, nara.
On się nie tepnął?
O.
No właśnie, on się tepnął. A nie, nie tepnął.
Kurde.
A tepnął.
Ta, tu jest. Myślałem, że my go zabiliśmy.
Mam tu nowy fragment. Zdobyto kod do skrytki. No to teraz niszczymy wszystkich jego koleżków. I tyle.
I GG.
No.
Tak się wali na łeb przeciwników. Co z...
Ale w grze komputerowej.
Ta, no.
Nie zachęcamy do tej. Do agresji.
<laughs> No w sumie. Ale w ogóle jeden z widzów mi napisał, że za dużo przeklinam.
Nie, tam przesadza.
I temu mi YouTube zasięgi bierze, niby.
Nie no. Ja widziałem ten komentarz.
Mieciu, jak to oglądasz, no to postaram się nie przeklinać challenge. Ale to jest trudne.
<laughs> Drugi, V2.
<laughs> No w sumie, ja w ogóle chciałem to nagrać z Rocketa.
Ej, mam znowu dostępna nowa przygoda. Odblokowałem. O, znowu legendarny utracony sektor, chłopie.
Jupiterska przygoda. O no, no, no. Ej, w ogóle nic nie dostałem z tej skrzynki, nie?
Ja też.
To było najbardziej do dupy skrzynka.
Czuję się oszukany.
Chciałem powiedzieć coś innego, ale nie przeklina challenge. Nie no.
Aha, łapki na nas nastawili.
To.
Bez sensu trochę. Bo my już wychodzimy.
Niemoralni ludzie. No, gdzie to jest wyjście?
Nawet do góry.
Ja tu nic nie widzę.
W ogóle my już tędy szliśmy tu.
To jest góra. Aha.
Tylko mamy drogę powrotną, tylko od innego miejsca. Kurde.
Ten księżyc jest spoko, ale wolałem tamte miejsce poprzednie i to poprzednie, poprzednie. Co wczoraj graliśmy.
Ale w tej grze zajebiście światło napierdala. No to akurat to, co wczoraj graliśmy, to była ładna mapa.
<laughs> No.
I chociaż wszystko widziałem, a nie tak jak tutaj. Nic nie widzę.
<laughs> No, kurde, to jest tak ciemno.
Nie no, to jest parkour jakiś. Nie no, może nie parkour, tylko po prostu trzeba skoczyć.
Rozpocznij utracony sektor. Dobra.
Pierdziele! No nie wskoczę tu. No po prostu. No dobra, skoczyłem. It's a joke.
Essa.
Nie, to w głupie. Jak miałem na jakiś plecak skoczyć.
Ej, w ogóle patrz. U góry jest jakiś punkt szybkiej podróży, no nie? Na górze księżyca w sensie, no nie?
A gdzie? Gdzie ty patrzysz?
To się nazywa Przystań Smutku.
Na mapie. Dobra.
Widzisz to?
No.
Przystań Smutku.
Dobra, to jednak nie widzę.
Jak nie widzisz? Na samej górze księżyca w sensie.
Aha, dobra, na górze, Jezu, jestem debilem.
No to dawaj, tepniemy się, co?
Niby tak, ale z drugiej strony. Czekaj. Tylko przy. Niby jest jakieś zadanie w ogóle. Jakiś szturm. Dobra, jebać. Później to się zrobi.
<laughs> Jego i tak nie możemy zrobić, bo nie mamy tej przepustki.
Aha, dobra.
Chyba.
Nie wiem, całkiem po lewej był.
<laughs>
Ale.
Czekaj, przyglądnę się. A no, <laughs> nie możemy. Nie ma przepustki.
Tak nam pisze? Bo u mnie pisze tylko dowódcę może odpalać.
No to ja mam napisane, że nie mamy przepustki. W ogóle jakaś czarnoksiężnica sobie lata. I już nie lata.
Dobra, to będzie ostatnia rzecz, co teraz zrobiłem, bo nie chcę 50-godzinnego filmu wstawić.
No wiem, wiem.
Choć kto wie, może jakiś zapaleniec będzie, choć wątpię, bo już nawet w pierwszej minucie filmu powiedziałem, że nikt tego nie ogląda.
<laughs> Dobra, to ja będę oglądał. <laughs>
No watch time mi wskoczy do góry. Nie no, fajna gra. Ale nie wiem, czy skończę, czy będę miał więcej godzin niż Warframe, czyli więcej niż 20.
Dobra, czekaj, tu jest ten chyba.
Ta, coś tu jest.
To przez chwilę wyglądało jak pajęczyny, te takie linie, ale to nie są pajęczyny.
To były pajęczyny?
Albo jednak? To są pajęczyny.
A no, to tak. Myślałem, że chodzi ci na wejściu.
No moja karta graficzna to pokazuje jak jakaś mgła, no nie?
Nie wiem, ja akurat w tej grze na ultra chodzę i mi się tak mega podoba.
Tak.
To światełko jest ładne.
A ja na ultra, jakbym odpalił na przykład takiego Cyberpunka, to już bym mógł, wiesz, laptopa wystawiać na złom.
<laughs> Kurwa.
Powoli.
<laughs>
Więc jakbym chciał w bardzo szybki sposób zniszczyć laptopa, no to odpalam Cyberpunk na ultra i...
A ja mam sposób, jak zniszczyć sobie portfel, kupując Cyberpunka bez przeceny.
<laughs> <laughs>
Nie no, ale to jeszcze nie jest taka droga gra. Ten Resident Evil jest droższy.
No teraz ma przecenę. Kurde, ty tego nie lubisz, tych wyjców chyba. Czekaj, ty nie lubisz, czy Kubuś tego nie lubi? Nie pamiętam. Albo ty, albo Kuba tego nie lubi.
Ja go chyba pierwszy raz widzę, nie? Ci powiem.
A no to Kuba. Pamiętam, jak Kuba na niego nawalał. Tak się darł na niego w nocy. Nie wiem, ci akolici w ogóle tu jakoś dziwnie wyglądają, bo normalnie oni jacyś szarzy, a tutaj jacyś czerwoni są.
Co mnie napierdala? Co to było?
Rycerz pewnie.
Myślę, że to ty do mnie, nie? Od tyle co strzelasz.
Nie no, gdzie?
Ja w ogóle o co chodzi? Łańcuch rozpaczy mam. Jakieś takie coś w lewym.
Łańcuch rozpaczy to... W sumie sam nie wiem. To jest jakiś bonus dla ciebie do czegoś tam. Jeśli jest taka zielona strzałka jakby obok tego, albo trzy strzałki, to znaczy, że to ci daje premię do czegoś.
No są.
A jak czerwone, no to robi źle z tobą jakby, no nie?
Mhm.
Czyli to znaczy, że jest okej.
A w ogóle fajnie, jak się zajebiście napierdala w tej grze! Ja się tak...
Ty, co to jest?
Nie wiem.
Koszmar Argulta Udręczonego.
Niewrażliwość.
The fuck?
Ała, zaraz ginę.
Czekaj, dobra, najpierw zniszczmy tych pajacy.
Jezu, ja się tą gram jaram, jakbym pierwszy raz ją odpalił, bez kitu. To jest. Tak.
Ale w sensie, że z jakiego powodu? Grafika? Czy co?
Nie wiem, ale tak mi się jakiś zajebiście strzela. W końcu dostałem ten karabin, a nie jakimś jebanym rewolwerem strzelam.
Kurde.
Pół jebanej gry. I teraz normalnie jakiś flik za friki, jakieś heady siadają. Coś pięknego. I nie ginę jak debil.
Ej, ten koszmar tego czegoś to jest boss. Tylko jak go pokonać, nie wiem.
No właśnie, tu się cały czas respią przeciwnicy? Ale to do mnie wali!
Oni się respią cały czas?
Nie wiem czy...
A, czekaj, to może ten koszmar musimy zniszczyć. Dobrze, dobrze, że powiedziałeś, że ten koszmar tu jest.
No...
W sensie nie powiedziałeś, że jest tu koszmar,
No właśnie nie wiem, <laughs> czemu nie powiedział.
ale koszmary to są zazwyczaj ci, co go strzegą bossa, no nie?
Jakaś szybki zmiana rękawicy. Hełmu.
Nie wiem, ja póki co nie mogę, on jest niewrażliwy.
No. Nie wiem, co tu się dzieje.
Może musimy najpierw zniszczyć jego ziomeczków. Wszystkich, nie wiem.
Tak, że nie wiem, oni się przed chwilą respili przy mnie.
No i co teraz? Aha, znowu się respią, tak?
No.
No znowu koszmar kolejny.
Nie wiem, może ileś koszmarów trzeba zabić, żeby to otworzyć.
Nie wiem.
Kurde, ciężko stwierdzić.
Niekończąca się misja.
Dalej to jest niewrażliwe.
Nie wiem.
Kuźwa. Coś na to jakieś umiejętności trzeba używać. Ja nie wiem nawet.
Może jakaś tylko...
I przecież...
Może te kryształy trzeba zabić.
No właśnie, a ona też niewrażliwa, no nie?
Nie, to ten nie był. Niby.
Ty, ale patrz, jeden kryształ tu był i on zniknął. O! Kolejny zniszczyłeś. Dobra, to dobrze. Dobrze, musimy po prostu te koszmary niszczyć.
To może właśnie... No.
One, te koszmary, one jakby chronią, a jak później umierają, no to już nie chronią. <laughs> Wow.
Tak, tylko że... Czekaj, były trzy te kryształy?
Ty patrz, kolejny.
Co tu za głos? Ale bo ty tam się gdzieś napierdalasz.
No to ten czarny.
Bo tu ten.
No, no, no.
Nie wiedziałem, że to kryształ.
No i co? O, patrz, znowu.
A no?
Dobra, to te koszmary chronią. Okej.
Dobra. Big brain.
Czyli odkryliśmy sposób. Dobrze, że to nie jest takie coś, że każda walka polega na tym samym, tylko każdy sektor polega na czymś innym chociaż. To jest fajne.
No, no, no.
Więc to przynajmniej nudne nie jest. Aż tak, przynajmniej.
Mi tam się podoba.
No dla mnie nie, ale dla oglądających to ja tam nie wiem, no nie.
Właśnie ja się boję, że... O!
O Jezu, patrz jaki on jest epicki. Aha, niewrażliwy, to fajnie. Aha, dobra, już jest wrażliwy.
Print screen walnięty.
Dobra, no to Erka. Chłopa.
Będzie na miniaturkę. Ale mi przyjebał.
Że on, no nie?
No, co za kotas.
W ogóle patrz jaki on, kurde, ziomków.
Aha, on mnie tym jednym strzałem z lasera zadał za prawie fulla.
Ej, masz miecz?
Ta.
No to weź go klep.
Ale zaraz ginę.
Ja też. Aha. Oj. <laughs>
Ty bez kitu. Koldiaka rekord zgonów.
No. Pokonany. Kurde, ale tych chłopa tu dużo teraz. Ja nie wiem, czy my nie poszliśmy na najgorszy sektor możliwy. Księżyca.
No, on jest trudny to.
No ale sobie daliśmy radę.
A.
Tutaj jeszcze ktoś jest. U góry chyba.
Nie było tak źle. Albo...
Aha, on się teleportuje, pajac. Aha, uciekł? Nie wiem. Chyba uciekł.
Ty, ale gdzie jest skrzynia? Tutaj?
No tu.
Chyba. Tak bez nagrody to...
Kolejna najgorsza skrzynia chyba.
Daj coś dobrego. Nie wiem, dostałem jakiś łamacz mitów.
Aha, dobra, to ty dostałeś chociaż coś. Chociaż w sumie u mnie i tak jakbym coś dostał, to by to nic nie zmieniło.
5 punktów więcej tylko dostałem. Nie wiem, czy tylko. Bo niby to jest chyba dużo w tej grze.
No.
Dobra, nie wiem, abym skończył odcinek, nie? Więc trzymajcie się, nara.
Dobra. Nara.